Spanie z rodzicem to jest zawsze poważny problem. Mamy nie są gotowe na to, żeby wyprowadzić dziecko ze swojego łóżka, zawsze się zasłaniają bliskością, miłością, czułością. Zawsze mówię, że można to załatwić w ciągu dnia. Ale rozumiem też potrzebę mamy, dziecko pięknie pachnie, daje ciepło, jest miłością życia. Chociaż pewnie miłość życia powinna spać po drugiej stronie, ten duży mężczyzna, no ale okej. Ja bym chciała, żeby po tym okresie noworodkowym, po pierwszych 3 miesiącach, może po pierwszym pół roku, starać się przenieść dziecko do własnego łóżeczka. Są fantastyczne wynalazki, to są takie przypięte łóżka do materaca rodziców, że niby dziecko jest przy nas, ale ma jednak swoje terytorium i my mamy swoje terytorium. Nie mówię, żeby wyprowadzać dziecko do drugiego pokoju albo na górę w domu, bo jest za daleko, jest za malutkie, żeby być samo. Natomiast powinno mieć swoje miejsce, swoje łóżko. My mamy swoje, ono ma swoje. Jak to zrobić? Im wcześniej zaczniemy, tym lepiej, bo oczywiście dziecko potrzebuje bliskości, potrzebuje czułości, potrzebuje, żeby je nosić, tulić, całować i żeby być blisko niego, ale musi mieć też taki czas, kiedy od nas może odpocząć. I kiedy my możemy od niego odpocząć. W związku z czym myślę, że z takim 3-miesięcznym dzieckiem można już podejmować takie próby odkładania go do swojego łóżeczka. Nie pozwalać mu zasypiać przy piersi, tylko nakarmić, a potem powiedzieć, teraz śpimy. Dziecko to rozumie, dzieci są bardzo mądre. I w spokoju odłożyć do łóżeczka, można pogłaskać i zostawić. Dziecko na ogół chwilę się pokręci i zaśnie. I nauczy się, że jest taki moment, w którym mama zdejmuje z rąk, odkłada. Jeżeli będziemy to robić zawsze, konsekwentnie, w ten sam sposób, wszyscy członkowie rodziny, to dziecko bardzo szybko się nauczy. Rozmawiam z mamami, które mówią, w zasadzie od początku odkładałam dziecko do swojego łóżka, teraz ma 3 lata, nie mam żadnego problemu. Największy problem mają mamy, które przegapiły ten moment, potem podjęły próbę w okolicach roku, jak dziecko zaczynało chodzić i dziecko oczywiście szło do nich do łóżka z powrotem w nocy i mają kłopot, albo te mamy, które pozwoliły spać do 5, 7, ostatnio nawet rozmawiałam z mamą, która pozwoliła do 9 roku życia i teraz nie sposób jest wytłumaczyć, że masz swoje łóżko. Każdy powinien mieć swoje miejsce, powtarzam to jeszcze raz. I zasada ostatnia. Dorosły nie powinien kłaść się do łóżka dziecka. Dziecko może przyjść do łóżka rodziców, bo to jest łóżko rodzinne, ale dorosły nie powinien kłaść się do łóżka dziecka.